Cześć, witajcie! Dzisiaj trochę zrobimy sobie odmienny materiał, bo w dzisiejszym materiale rozwiążemy quiz z FNAFa. Zapraszam do oglądania. No to let's go z tym quizem. A to powinno być łatwo, łatwiutko. Nazwij tego animatronika. Hmm. Co to może być? No, oczywiście, że baby. <laughs> Imagine i teraz bym źle to zrobił, co nie? Bym się ośmieszył. To jest zdecydowanie Funtime Freddy. Co to może... To jest Bob. Dobrze, <laughs> wiedziałem, tak, na pewno. Oczywiście, że Foxy. Kto to jest? Żona Aftona, czyli Ballora. Ennard. A, i jakbyście się zastanawiali, czemu nagrywam taki rodzaj materiałów, a nie na przykład jak działa fnaf, czy też historię Pizzaplexu, to dlatego, że jeszcze nie mam skończone scenariuszy do tego. A to jest taki materiał po prostu, żeby wam się nie nudziło, żeby pokazać, że ten kanał żyje. E, więc to jest lolbit. Więc spodziewajcie się, że będą właśnie takie quizy albo inne materiały osobne o FNAFie, które po prostu, mm, które po prostu zastąpią te główne materiały, z których mnie oglądacie. Dlatego spokojnie, bo pracuję nad historiami Pizzaplexu i niedługo będą na kanale. To jest oczywiście B D Babs. E, teraz, jak zgodnie z waszym głosowaniem, będzie Sun i Moon. I to się powinno pojawić tak w środę albo w czwartek może. To wszystko to są imieniny. E, to wszystko zależy od tego, jak będę miał czas, bo teraz pracuję. Tak, wiem, szok. E, więc filmy się będą pojawiać rzadziej. Dlatego właśnie się chcę takie filmy wstawiać jak ten, żeby wam po prostu zająć czas. Ale dobra, wracając do materiału, tyle, tyle z organizacji. To jest Rockstar Freddy. To będzie Rockstar Bonnie. Ale prosty ten quiz. Jakiś trudniejszy musi, musimy zrobić na następnym odcinku. To będzie Rockstar Chica zdecydowanie. Ale łatwy ten quiz. Rockstar Foxy. Mógłbym wybrać coś trudniejszego w sumie na, na materiał. Chociaż mogę się zagiąć na jakimś. To nie jest powiedziane, że akurat akurat yy, będę wszystko wiedział. Scrap Baby. Znam osoby, które by nie wiedziały już. Niektórych tutaj. Sporo. Nawet by nie wiedziały. To jest <laughs> Do Dump Springtrap. Ale to nie jest Scraptrap. To jest Springtrap przecież. Zły model dali. Molten Freddy. The Blob? O! I tutaj już będę miał problem. Albo B, albo C ja bym tutaj dał. Happy Frog albo Singing. No... To nie wiem, no. O, dobrze zgadłem. Tego akurat nie wiedziałem, widzicie? Wcale nie taki prosty. Eee, no nie, no to akurat proste. mister Hippo. O, tego to nie będę wiedział. Ale chyba mister L. Zrobiłem błąd. To jest Netbear. Tak! Uuu. Porky. Albo... Pigpatch? No, no to będę wiedział, proszę państwa. Helpy. No oczywiście. Ale widać, że Kubuse, musisz poćwiczyć zdecydowanie Pizzeria Simulator. Wiem nawet, gdzie błędy zrobiłem, nie muszę tego sprawdzać. dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć. No. O, The Abel już score is dwadzieścia na dwadzieścia pięć. No to i tak dobrze mi poszło. dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć. Dobra. To by było na tyle z tym krótkim materiale i dzięki za oglądanie. Oczywiście dużo takich materiałów krótkich się będzie pojawiać, bo muszę po prostu jakąś aktywność kanału utrzymać, tak jak powiedziałem wcześniej. I co mogę wam powiedzieć? Do zobaczenia w następnym. Spodziewajcie się na karcie społeczności kolejnego posta, w którym mm, ogłoszę więcej informacji dotyczących historii Pizzaplexu lub też e, jak działa fnaf serii. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!